Dzień dobry, mamy niedzielę. Nie wiadomo, w koło jakieś tam chmurki, tu się przejaśnia,
Chodź szybko, bo ja ci jaka chmura idzie.
ale właśnie chmurki się pojawiają. Wczoraj schowaliśmy się w takim dołku i nie wiało. Fajnie się spało, deszcz padał, mokro jest. I wczoraj poszłem spać już po ósmej, bo w tej dziurze, co żeśmy wjechali, w ogóle internetu nie było, nie było co robić, nudy. Ale idziemy się przejść po okolicy. No i kawałeczek od kampera. Mamy taką, takie piękne widoczki. Ale i znowu jakaś chmura idzie, będzie prawdopodobnie znowu padało. Wczoraj podjęliśmy decyzję, że jednak na święta wracamy, bo tutaj zaczyna padać. Wtedy nie ma co robić. A tutaj no jest przepiękne miejsce na parę dni, żeby zostać, no ale no niestety. Dopóki wiało, chłodno było albo gorąco, no to spacerowaliśmy, a jak pada, to tak nie za bardzo. Jeszcze to, że pada, to nic, tylko te wiatry straszne zacina. Prom mamy z Olbii już zarezerwowany na środę, czyli w niedzielę, jak mówiłem. To mamy dwa dni na dojazd do Olbii, żeby tam spokojnie później sobie bilety odebrać jeszcze w czasie. A mamy ponad dwieście kilometrów, także na dwa dni sobie to rozłożymy pomalutku. Jeszcze pooglądamy, ale ładnie. No i chyba daleko na spacer nie pójdziemy, bo z każdej strony nadciągają jakieś chmury. <coughs> O, tu fajna knajpka w lecie otwarte z pięknym widoczkiem.
Właśnie jest dużo takich znaków, ale po sezonie nikt tego nie kontroluje. O, popatrz, tęcza tam się pojawia. Widzisz na tamtym cyplu? No, piękna część wybrzeża, ale tam widzę nad morzem już pada dalej. Widać, jak się zanosi. Także chyba będziemy się zbierać stąd, niestety. Mieliśmy w planach, tu niedaleko jest jakaś grota, można dojść ścieżką, ale mokro wszędzie. Na szczęście już nie ma takiej wichury, to chłodny wiaterek. Chodź tam jeszcze prosto. Może przejdziemy tam jakoś brzegiem. Może brzegiem przejdziemy tam. I fale znowu coraz większe.
Ulica.
No i zbieramy się, bo widzicie, co się dzieje w koło.
A jeszcze gdzie, to sami nie wiemy. Ale w kierunku Olbi w każdym razie.
Niedziela jest, przywitała nas niby pogodą, słoneczko troszkę, a później zaczyna się chmurzyć.
No.
I coś wydaje się, że będzie dalej padało. No, zapowiedź była, że wiatr będzie duży od dwunastej do piętnastej.
A jedziemy gdzieś, to było Orosei. Po drodze jakaś tam Maria.
To nie, to nie było Orosei, do Orosei jedziemy.
No jedziemy do
Aha, bo ja myślałam mówić, że to było Orosei, patrzyłam, ale zapomniałam.
A po drodze jeszcze jakaś tam Maria, coś tam. dziewięćdziesiąt procent miejscowości to jakieś święta, Sant.
Navarreto, Maria Navarreto, tak to było?
Tak, chyba tak. Maria Navarreta, Sant Navarreta.
I wita nas Tortoli. Dziewczy dziewczynki do kościoła idą, czy z kościoła?
Wystrojone z kościoła
Czy to...
i do centrum. Bo tam się nie będę pchał. Soraj.
Lozzore?
Nie. Lotsoraj, nie Lotsore.
Lotsoraj?
Mhm. Jakie ładne skały nagle wyrosły tam. Tu za tym domem po lewej stronie.
Wiem, wiem, widziałam, ale nie wiem, czy to uchwycę.
Tu już jeden osiemdziesiąt cztery.
No.
Nie było. Ładne kolory, pomimo to, że mokro jest, padało, to tak prawie
Dziesiąt.
Nach dreihundert Metern rechts abbiegen auf S P dreiundsechzig.
zamknij wiem. Krzyż na skale.
Tutaj.
Rechts abbiegen auf S P dreiundsechzig.
To jednak będziemy nad morzem jechać, mówiłaś, że nie.
Tylko do, ale musieliśmy wrócić.
Dem Straßenverlauf von S P dreiundsechzig noch.
To musieliśmy, mówiłem, że do tamtej drogi z powrotem wrócić, co jechaliśmy wcześniej. Ciekawe taki.
Jakie kolory to no.
A tak to jesienne kolory. Takie pomarańczki są.
Mieszkania w tym.
To nie mieszkania, to są wytwory geo, geomorfologiczne, wiesz.
No, morfologiczne.
Tak, bo to jest yy, i pewnie wpływ wiatru i kiedyś morza.
Zatrzymali się po drodze w miejscowości Santa Maria Navarrese. Z drogi to ładnie wyglądało. Idę się przejść tutaj kawałek. Na chwilę przestało padać, wykorzystam to. To jaka ładna kameralna plażyczka.
No przez tą pogodę to nam ucieknie trochę tych atrakcji. Ta strona wschodnia też jest naprawdę piękna. Ale to tak to przejedziemy przystankami. I w okolicy takie piękne miejsce.
Banaway? Czy tak?
One way.
Banway?
Nie, to chyba na przełęczy, bo jesteśmy dość wysoko. Temperatura spadła do ośmiu stopni. Przepiękna droga wiła się w górę. Czym się tu ludzie zajmują, bo to jest... Oddaliliśmy się trochę od wybrzeża.
Jedź, jedź, jedź. Może przejedziesz, wezmę się pod schował.
Wait, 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 wait. Wait. O, jaki dom wąziutki.
Fajne uliczki. Ma to swój urok.
To jakie to muszą być uliczki wąskie w środku, bo to jest główna droga.
Ulica
Stratale, yy, jak to? Nawet nie prowincjale, tylko statale.
no, centrum. Barwy papieskie, biało-żółte wstęgi. Tam jakieś kolejne miasteczko w górach na dole. Jesteśmy na samej przełęczy. Tam widać teraz drogę, będziemy cały czas w dół zjeżdżać. No szkoda, że tam żabka jest. Sardynia to nie tylko plaże. Przepiękne góry. Znowu w górę się gdzieś wspinamy. Przepiękne okolice, przepiękna droga. Teraz trochę prościejszych odcinków jest. Wpięliśmy się w górę, na przełęcz, później jakimś grzbietem ta droga się wiła, przepiękne widoki, znaczy widoki, to co w pobliżu. Cały czas gdzieś tutaj polują na coś, bo na parkingach takich małych stoi dużo terenówek z psami. A to już nie pierwszy raz tu widzimy, bo na północnej części też widzieliśmy jakieś polowania były. Na co tutaj?
To nawet tam przed Florencją też widzieliśmy, że było polowanie, jak my przejeżdżaliśmy przez góry.
Hmm? Teraz to nagrywasz, bo proste odcinki drogi, już nie ma tych nawrotów.
Co?
Nie. To dzik?
No nie wiem, czy to dzikie świnie? Chyba nie no.
Może to na nie polują?
Możliwe, że na te świnie. Już nam się wydawało, że tylko będziemy w dół zjeżdżać, a tu dalej droga zaczęła się piąć. Temperatura spadła do czterech stopni, mrzawka. I, ale teraz to już chyba naprawdę jesteśmy na przełęczy. I będzie tylko w dół. No niestety mgła czy to chmury nie widać, ale no przepiękna droga się wije od samego wybrzeża. Oj, znowu zaczyna padać jeszcze więcej.
No, pogoda nam nie sprzyja dzisiaj. Pada, chyba mgła.
Na razie pada, bo jest cztery stopnie. Nie zaczęło sypać. Pokaże nawigacja, jaka droga to jest.
Rechts abbiegen auf die Strada Statale einhundertfünfundzwanzig.
Czekam, kiedy ta droga się skończy, ale ona jeszcze potrwa trochę.
Na razie to jakimś grzbietem dalej jedziemy. Myślałem, że już będziemy z przełęczy zjeżdżać w dół, a to w każdym razie gdzieś będzie bardzo stromo w dół nad morze. Widoki tu na pewno są przepiękne, no tylko no niestety nie widzimy tego, bo mgła, ale dalej trzyma cztery stopnie.
No troszkę w dali widać słoneczko, więc może będzie jeszcze ładny dzień.
No ale już temperatura skoczyła na dziewięć stopni, już w dół zjeżdżamy.
Na pięć, a nie dziewięć.
A,
Ale w oddali widać, że jest słoneczko, więc jest nadzieja, że jeszcze będzie dzisiaj ładnie.
nad morzem. No, ale już się cieszę, że to już w dół zjeżdżamy.
No jeszcze nie. Nie wiem, czy to drogali w oddali było widać.
Da qualche parte quelle parole in modo da, in un altro momento, andar dentro e vedere quali immagini facciano sorgere.
Nawigacja prowadziła w lewo, a Marysia gdzie? No powiedz. A Marysia prosto.
Nie wiem. Ja akurat tą drogą, co jedzie numer
Jaka?
Rechts abbiegen in die Straße Via Marelli.
sto dwadzieścia pięć.
Ale nie, ta miejscowość to Magali, czy gdzie?
Do, tak, do Magali, czy...
Coś takiego.
Quale costa di più? Ah, non sei ancora esperto come DriveKey. DriveKey è il comparatore d'auto che non c'era. Confronti oltre
To mi w prawo.
No i tak ci pokazuję.
cinquecento modelli e trovi l'auto più adatta a te al miglior prezzo e nel concessionario più vicino. Con DriveKey diventi subito un esperto di auto senza perderci la testa.
No.
DriveKey, confronta, trova, scegli.
A ja pojadę w lewo.
Si scrive DriveKey con la K.
Bo widziałaś, jaka tam droga jest.
Widziałam.
Rende tutti più buoni, con gli stuzzicanti favolosi, il buon pane dei fornarelli e le fragranti fresche biscottate. Buone feste con Grissin Bon.
Można stanąć tu na chwilę. Coś fajną ścinkę.
To jest ujęcie wody też.
Pochissimo, l'abbiamo detto prima, settimana prossima la domenica, tra l'altro saremo in onda proprio la domenica, quindi quella forse sarà la puntata più natalizia dell'anno, perché non ci capita quasi mai di essere in onda proprio il ventiquattro dicembre, quindi siamo molto contenti, ma ovviamente anche oggi non possiamo esimerci dal parlare. Cervelli italiani sono meravigliosamente fantastici.
Esatto, io ho imparato tantissimo da Ivano, che è una persona fantastica. Sapere che ci ascolta Giulia, eh,
Otwarty sklep, stoją auta.
Stoją.
è tanto cara anche lei. Però sapere che ci ascolta Ivano mi fa tanto tanto piacere, lo saluto con un grande abbraccio. Poi Maria.
Gdzieś jeszcze też będzie woda?
Co? No i dojechaliśmy do miejscowości Orosei. Zobaczymy, co tu ładnego jest. Widzę jakiś kościółek. Dzisiaj pokonaliśmy osiemdziesiąt kilometrów. Przepiękna droga przez góry. Może niemiło się jechało, ale przepięknie. Padało, mgła, chmury, no i temperatura spadła już do czterech stopni. Teraz zjechaliśmy już nad morze. To już jest od razu czternaście stopni. To nie był nasz wymysł, żeby tą drogą jechać, tylko to była jedyna możliwość, żeby w tym kierunku przedostać się nad morze z powrotem.